No to idziemy na Ararat. A tak naprawdę dzisiaj do obozu na 3300, 1000 metrów przewyższenia. Jakieś 4 godziny marszu. Będzie dobrze. Na razie komplecik. Komplecik idzie do góry.
Tak jest.
Komplecik będzie na szczycie. Hello.
Say what you want, say what you need. Break my bones if that's what you need. If that brings the peace. Say that you're done, say that you're leaving. I'm already gone, 'cause that's all I needed. You gave me the reason, 'cause I'm better off alone, 'cause there ain't no one home. It's best if you go before your heart gets cold, like mine did. Can't deny it.
No i tak sobie to idziemy na te 3200. Dzisiaj przynajmniej ja staram się na spokojnie, bo wczoraj dałem się podpalić trzem wariatom i zacząłem zbiegać po prawie miesiącu niebiegania. No i, że tak powiem, zakwasiki. Ja wiem, że chłopaki w ogóle nie biegają, ale to jest jedna małpa, a małpę znacie, że jest przekozak. No i Ziobro i jego brat, pan premier Mateusz, <clears throat> który jest jeden lepszy od drugiego. Napierdzielają jak małe motorki, a raczej duże. Tak więc puściłem się za nimi. No i dzisiaj są tego skutki. No ale na spokojnie. Najważniejsze wyjście jest za 2 dni, czyli wyjście na szczyt. Mam nadzieję, że wszystkim się uda. A na razie na spokojnie. Yo, yo, yo! Siema ekipa.
Siema, siema.
Which is your sister?
Yeah.
This one, left one? Hi!
Hi, hi, hi.
I'm Reinhold.
She is our leader.
Hello. Siema. Hello. Eluwina, panowie.
Hello! Szwagierro!
Siemano.
Zostać
Jest moc? Czy mocz? Moc, dobrze. U mnie nie ma. Jest moc z moczu. Kolegi. Padnie nam przewodnik, kto by to widział, nie?
Nie można, bo nam chłop padnie. Siema, siema.
Which is our camp? This one or this? Tam, ten wyżej.
Tamten jest very, very good.
Feel anticipation, you have little patience. Hopefully we'll see this through. Sparks at night, thunder, roll another number. The guys are looking out for you. Everybody's got
Idziemy, 3200, jeszcze 10 minut do szczytu. Do szczytu. Chciałbym. Do schroniska. Tak więc w miarę dobrze poszło. Przewodnicy mówili, że 5 godzin, że dla nas 4, a my to zrobimy w 2:45. Tak więc jest mega, mega dobrze. Jednak ta decyzja o pójściu pierwszego dnia na szczyt 4000 była dobra, bo jakaś aklimatyzacja złapana. Dzisiaj powinno być ok. Yo, yo. My trafiliśmy do lepszych. Tu. Ale patrzcie, jakie mamy obozy. No. Takie życie w obozie na 3300 prawie.
Kuchnia. Gotują. Hello. A tu mesa bez żarcia. Tak. O. Teraz jak widzieliście, była piękna sesja robiona przez Wojtka z obiektywnego piękna świata. Zobaczycie zdjęcie pewnie u niego, ale wyjdzie dobrze. Najlepiej tam chyba wyszedł Palo. <laughs> Teraz idziemy jeść, bo dawno nic nie było wrzucone na ruszt. A trochę głodni jesteśmy. No to jest baja. No, to kolejny dzień po nocy na 3300.
Szczerze mówiąc, jak mam iść półtorej godziny w dół tylko <clears throat> i być na dole, no to wolę iść.
Mnie jeszcze gardło boli.
Siedzisz tu o 13 po to, żeby tu siedzieć o 22, wyspać się, zjeść śniadanie i
I spierdolić w dół. No dla mnie to jest głupie, nie? Wiedzą, że są 2 godziny na dół, tak kurde,
być o 10 na dole.
Siema Mati.
Siemka. Masz jeszcze tą zieloną herbatkę?
Tu jest zielona herbatka, tylko trzeba sobie ją zaparzyć oczywiście.
Kostka się znalazła czy nie?
No.
Nie?
Teraz musisz mnie wkurwiać z rana?
Nie no, myślałem, że może znalazła.
No. Noc taka 2 na 10 w moim wykonaniu, ale najgorsze jest to, że nie mamy kości do grania i nie pogramy.
No nie, no to kurwa, to tak nie może być.
Pogoda się trochę spieprzyła, ruszamy na 4200. 2 godzinki jakieś przed nami, może 2,5. Idziemy sobie na spokojnie i w nocy atak szczytowy. Ku przygodzie! Dokładnie tak. To się liczy. Jadymy.
Wygląda na to, że idziemy jak burza. Jak pustynna burza w Turcji. 2023 Ustroń Mountain Team i ty. Hello. Yo, będzie dobrze, brat. 3700. Daj tam klakson, bo jedzie TGV! Dobrze, dobrze, idealnie to rozegrałeś do góry.
Nie lejcie wody.
To i tak trzeba będzie pozamiatać.
Lód. Gdzie jest to?
Tu podobno będziemy spali.
Pytają się, czy znowu będą być.
W ogóle mi ten. A potem raz mówił, że w zimie normalnie się tu wpierdzielają i na nartach godzinka i do obozu pierwszego.
Na dwuturach.
No, zobaczymy, jak to tu będzie spanie. Na 400. 1100 metrów jutro do góry. Będzie dobrze. Teamy są już porobione, każdy pójdzie swoim tempem. Myślę, że będzie ok, no.
Melon. Kawałek nie widzę melona. Jedyny owoc, którego nie trawię.
Powiedz
coś, premier.
Dobre mają jedzenie, naprawdę dobre.
Nasza gospodarka kwitną.
Mam usta pełne jedzenia.
A ja pozdrawiam wszystkich.
Siemanko, też pozdrawiam wszystkich. Powodzenia.
Chwała panu Koko Jumbo i do przodu. Co mam zrobić z tym?
Powiedzieć coś i dać dalej.
Nie mówię nic.
Jest spoko.
Wymownie pokiwał głową.
Jest dobrze, jutro
To jest czasem więcej niż...
Pozdrawiam, Andrzej Marek.
Może jestem wczorajszy, ale to było wczoraj. Dziś jestem tu w imieniu jutra. Jutra, które w przeciwieństwie do waszych jutr będzie oparte na wielkości dnia wczorajszego. A wydarzy się dziś.
Nic dodać, nic ująć. Tego się nie da przebić, także ja podaję też dalej.
Cześć kochani, jest świetnie, jest wspaniale, pozdrawiam was czule.
Czyli jak nasz kiedyś papież, nie? <clears throat> Pozdrawia nas ciule. No, widzieliście całą zgraję pedałów. Nie, tak naprawdę przyjaciół Bardzo, bardzo będę za nimi tęsknił.
Au!
Ale
Mogę być przyjacielem i pedałem, nie mówmy się.
już chcę do domu. Tak więc do zobaczenia później. Yo, yo.
Słuchaj, żeby tlenu dorzucić do organizmu.
Atak szczytowy, proszę Państwa. Trzecia godzina nad ranem.
Ale dobrze, że nie było to co na Cotopaxi, ja miałem takie bezdechu, tak zacząłem zastanawiać,
W szóstkę idziemy 3:20. Reszta chłopaków już wyszła. Piździ trochę, ale powinno być dobrze.
nie?
Pogoda ma być ok, tak więc powinniśmy zdobyć.
Kurde, no.
Do zobaczenia wyżej. Yo, yo, yo. Krzyknijcie tam.
USTROŃ Mountain Team! Au! Au! Au!
Jest moc na 4300 prawie, a U jeszcze nie było. Idziemy. Jest stromo, jest pod górę. Zimno jakoś nie jest, ale jest dobrze. Więc idziemy sobie pod górkę i tyle. Yo, yo, do zobaczenia wyżej. 4500 i idziemy dalej. Godzina przed nami, znaczy godzina za nami. Jeszcze dwie pewnie do góry. 1/4 ponad, 1/3 ponad zrobiona. Jadymy do góry.
4800, nie?
4800 taki warun. No 4800 piździ. No ale tragedii nie ma. Warun dupny, nie? 5000 metrów, gówno widać. Przestało wiać. Więc jest w miarę okej. Dymy. Chodzimy na szczyt.
I got this ticket out of town.
It'll take me anywhere but down. So I think I hang out in the clouds, 10,000 feet above the ground. Say you ready for a new thing? Let's take ourselves up to the sky, yeah. I ain't talking about an airplane. We found a better way to fly.
O, patrzcie, patrzcie teraz. Patrzcie, widmo Brokenu.
I've got this feeling in my soul. Don't let it tell me where to go. Sometimes just right down the road. Sometimes into the great unknown. Say you ready for a new thing? Let's take ourselves up to the sky, yeah. I ain't talking about an airplane.
Brawo, byku. Brawo. Brawo, Palo. Brawo, jogurt. Jesteś bykiem. Wiem. Na szczycie. Tadek na szczycie. I na szczycie. Palo. Pierwsze 5000. Ty, dawaj, dawaj! Dawaj, szwagier.
Say you ready for a new thing? Let's take ourselves up to the sky, yeah.
Jest piątka pierwsza. Graty, dawaj, dawaj.
I ain't talking about an airplane.
Pięknie.
We found a better way to fly.
Brawo, Rejder.
Say you ready for a new thing?
Pięknie, graty.
Let's take ourselves up to the sky, yeah. I ain't talking about an airplane.
Pierwsze 5000!
We found a better way to fly.
Dawaj się tu, byku. Marcin! Szczyt! Kurwa! Yeah! Yeah!
I got this ticket out of town. It'll take me anywhere but down. So I think I'll hang out in the clouds, 10,000 feet above the ground.
Mati, cześć był? Cześć był? Piwo? Gdzie tam piwo?
Say you ready for a new thing?
O, to nie idzie mnie.
Let's take ourselves up to the sky, yeah.
Dobra.
I ain't talking about an airplane. We found a better way to fly. Ooh, yeah.
I've got this feeling in my soul. I let it tell me where to go. Sometimes just right down the road. Sometimes into the great unknown.
W 4 godzinach i 20 minutach jestem na dole. Ararat zdobyty, szczęśliwie udało się zejść do bazy. Wszyscy zdobyli Ararat, zresztą tak jak widzieliście. Każdy tam w swoim tempie. Wojtek troszeczkę dalej, ale to w sumie nieważne. Każdy zdobył, to się liczy. Ważne, żeby teraz wszyscy bezpiecznie zeszli do bazy. No i tyle. Na razie tyle z Araratu. Na pewno się jeszcze odezwę, więc nie wyłączajcie odbiorników. Yo, yo, yo! Żegnamy obóz drugi. Postanowiliśmy, że schodzimy na sam dół. Dzisiaj dojeżdżamy do miasta. Więc czeka nas jeszcze 2000 metrów w dół ponad. Hello. Siemano.
Siemanko. Pozdrawiam.
I am ready, ready?
Mamy to!
Vamos!
Vamos!
Vamos, vamos! Vamos, Rafa Nadal.
Dawaj nole!
3500. Tam jest obóz numer 1, do którego zmierzamy. Później do autobusów. Więc na spokojnie sobie po prostu schodzimy, żeby sobie nie zrobić krzywdy. No to pozdrawiam. Elo yo.